Nie powiem, że się nie dało, bo można powiedzieć, że trzeba było zabrać sakwy, spakować kalosze, kurtkę przeciwdeszczową, pelerynę, wodery. Siema, właśnie zaczynam moją kolejną wyprawę rowerową. Tym razem mam nadzieję, że potrwa nieco dłużej, planuję ją na kilka dni. Dziś pierwszy odcinek, 240 km, jest kilka minut przed czwartą, także bardzo wcześnie. Także co, wyjeżdżam i zobaczymy, jak się będzie jechało. Mam jakieś półtorej godziny jazdy po ciemku, także zobaczymy, jak to będzie. Tym razem trochę inaczej się spakowałem. Wrzuciłem śpiwór do środka, na zewnątrz są buty owinięte kurtką przeciwdeszczową. Mam nadzieję, że deszczu nie będzie, bo jest to równie głupie rozwiązanie co śpiwór na zewnątrz. No i co? Trochę więcej musiałem światełek zabrać tym razem. Mam nadzieję, że ta torba magiczna chińska się nie urwie. Bo po ostatnich 70 km zaledwie troszeczkę się tam naderwała, ale jestem dobrej myśli. Jedziemy. Minęła pierwsza godzina jazdy. Powiem, że jestem troszeczkę zaskoczony tym, jak wieje. Bo wieje bardzo mocno. I to nie w takim kierunku, jakbym się spodziewał. Tak zwany w mordewint, ale jakoś mi to nie przeszkadza. Jadę tak zapakowany, to taki wiaterek to nic. Muszę przyznać, że naprawdę, tak jak poprzednio zauważyłem, jak już się napędzi rower z takim bagażem, na tą chwilę to pewnie będzie z 18 kg ważyła całość, jak nie więcej, z bidonami. No, muszę przyznać, że sympatycznie się jedzie. Także trzy dyszki za mną, godzina drogi i jedziemy dalej. Z 15 po szóstej. Jest tak nie za ciekawy, bym powiedział. Ponieważ pogoda jest taka mocno średnia, nie ukrywam. Spodziewałem się trochę lepszej. Zawsze fajne jest to, że jak się robi już jasno, wychodzi słoneczko, to też jest takie motywujące. A tymczasem zobaczmy jeszcze. No, jest 6:15.
Mam przejechane 54 km, 2 godziny netto. No i tak kurde z tą motywacją średnio. Po pierwsze, że ta pogoda. A druga sprawa to kwestia wiatru, bo nawet nie chodzi o to, że w jakiś sposób on utrudnia jazdę, bo z tą ilością bagażu tak naprawdę ten wiatr nie robi żadnej różnicy. To jest ciekawe. Ale problemem jest to, że jest zwyczajnie zimno. Jak wyjeżdżałem koło czwartej, to było 19, nie no, 17 stopni na termometrze, a teraz według Google'a jest 14. Także tak średnio i tak ma się utrzymać cały dzień. Do tego ten wiatr też jest taki nie za ciepły. Ach, więc średnio, średnio bardzo. Ale zobaczymy. Jest dopiero 6, więc może do 8 się zrobi fajniej. No a co, potem to już jazda. Gdzieś za Włocławkiem. Będzie trzeba odpalić trochę. Mam nadzieję, że nie złapie mnie deszcz, bo to by było chyba najgorsze. Bo nie jestem na to za bardzo przygotowany, biorąc pod uwagę, że mam te buty na wierzchu zawinięte w kurtkę przeciwdeszczową, więc nawet jak ją założę, to je zamoczę. No i średnio mi się widzi jechać w deszczu. Więc jak zacznie padać, to najprędzej będę szukał pierwszego możliwego zjazdu i pociągu. Tak wygląda moja droga. Wybrałem takie drogi tym razem mniej ruchliwe. I trochę żałuję, bo jednak fajnie jest, jak jakieś ciężarówki jeżdżą i rozbijają wiatr. Trochę przyjemniej się wtedy jedzie momentami. No a tutaj jak wieje, to tak naprawdę jeszcze o takiej porze nie ma szans, żeby się za czymkolwiek schować. Jadę dalej. Do 8 chcę dokręcić stówkę. To będzie gdzieś okolice Włocławka pewnie. Później Toruń, to będzie ze 160 km, tam zjem obiad. No i potem już dzida. No mogło być lepiej. 110 km za mną. Minąłem Kłodawę. Nawet nie wiedziałem, że będę przez to miasto jechał. Czy to w ogóle jest miasto? W każdym razie w końcu mam taki odcinek, gdzie nie ma aż tak odczuwalnego wiatru i się jedzie dosyć przyjemnie. Miłe to jest bardzo. Jest brzydko strasznie i zimno. Nie wiem, czy 14 stopni chociaż jest. Bo marznę cały. Już nie mogę doczekać, aż będę w Toruniu, to sobie chyba wejdę w jakimś, nie wiem, albo na stację benzynową, albo gdzieś, bo jest tragedia. Nóg już nie czuję, łapy zmarznięte, ale nie jest źle. Jeszcze żeby nie było. Jestem zaskoczony tym, jak ta lampka długo świeci. Jest lampka z Lidla. Fajna sprawa, bo jest na USB ładowana. Mam też czołówkę ładowaną na USB, która robi mi za przednią lampkę. Także jestem kompatybilny z USB w pełni. I z powerbanka mogę naładować wszystko. No i tak to wygląda. O, wieje już widzę. Za bardzo. Może tu się schowam.
Taką drogą jadę. Następnym razem chyba jednak nie będę takich dróg wybierał, bo to jest monotonne strasznie. Pole, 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 domy, pole. Tak naprawdę niczym to się nie różni od tego, jak jeździłem jakimiś tam drogami wojewódzkimi czy tego typu większymi. Oprócz tego, że jest mniej aut i bardziej jest wiaterek odczuwalny, no i nie ma pobocza. A gdyby tak cały świat obsiać rdestem. Żartuję, to nie jest rdest. Nie wiedziałem, po co są te pomarańczowe okulary, a przez nie jakoś tak przyjemniej widać wszystko. Wydawać by się mogło, że nawet ładna pogoda jest, a tu brzdęk. Przyznaję się bez bicia, słabo tą trasę wybrałem. Mogłem tam lecieć wzdłuż Wisły. Tam jest las, byłoby chociaż jakoś tak różnorodniej, a tutaj droga, droga, droga. Stamtąd przyjechałem, droga, droga, samochód w oddali. Masakra. We wrześniu ubiegłego roku, jak jechałem do Gdańska, wydaje mi się, że jeśli nie w tym samym, to nagrywałem w bardzo bliskim miejscu. Na pewno to było gdzieś na tym odcinku drogi. Wtedy narzekałem, że straszny wiatr jest. No i teraz też mogę sobie ponarzekać, bo jest masakra. Jest zimno, jest wiatr taki niefajny. No i brzydko jest przede wszystkim. No chociaż jakby słońce wyszło, to już by było trochę sympatycznie. A tak to lipa taka jest. To samo miejsce, co przy wyprawie do Gdańska. Znalazłem to samo miejsce, w którym stałem przy wyprawie do Gdańska rok temu. Wtedy chyba też strasznie narzekałem na wiatr. To jest jakiś zły omen. Zobaczmy, jak korozja postąpiła. No w moim jest nieco lepiej. Ale tylko troszeczkę. Zjadłem obiad w Sfinksie. Tak jak rok temu też. Ale coś mi się źle przyjął i tak mnie brzuch napieprza. Że najchętniej to bym na porcelankę usiadł. Ale chyba nie będzie mi dane, no bo jak? Zostało mi 65 km. I kurde, myślałem, że bułka z masłem, a jednak trochę się męczę teraz. Jadę na świecie i tam już chyba z 15 albo 20 km będzie do miejsca docelowego.
O mamo, może taką miniaturkę na YouTube'a zrobię. Co myślicie? Przede mną ostatnie 30 albo 40 kilometrów. Lampka z Lidla dalej świeci. O! Strasznie się utyrałem teraz. Jechałem cały czas pod wiatr. I na tym etapie to już dało się odczuć. Momentami jechałem, nie mogłem 20 na godzinę przekroczyć. Ale jestem bardzo zadowolony, gdyż rower, który waży teraz 20 kg z tym bagażem i przejechałem, złapię ostrość, nie złapię, 211 km na średniej 27. I to jest lepszy wynik niż jak jechałem do Gdańska rok temu na lekko, czyli bez bagażu kompletnie. A umówmy się, jeszcze teraz dolałem wody do bidonów, bo trochę zapomniałem o tym i chyba się odwodniłem delikatnie. No to 20 kg to lekko to wszystko waży. Ważyło 16 jak jechałem tydzień temu na mini wyprawę, a nie miałem dwóch bidonów, nie miałem, no nie miałem jeszcze kilku rzeczy, które są dosyć ciężkie jednak. Kurczę. Ostatnie kilometry to czasówka w obronie średniej 27. Po takich właśnie drogach. Coś pięknego. Po prostu jak tu wjechałem, to... A, piękna sprawa. Wiatru zero. Górki, dołki, ale tak przyjemnie. Widoczki. Ach, pięknie tu jest. Nie wiem, z 8 km mi zostało. Jest już kolejny dzień i jadę do miejsca, gdzie spałem, które mam nadzieję zaraz wam pokażę, bo jest świetne. Nie nagrywałem wczoraj za bardzo, bo nie było czasu, ale zobaczcie tylko na te drogi. Właśnie wyjeżdżam z miejsca, gdzie miałem nocleg. Niestety plany się trochę pozmieniały. Z uwagi na to, jaka jest pogoda i jakie są prognozy, jadę na pociąg i lecę do Gdańska. A w Gdańsku, jako że tutaj nie ma zasięgu, to po drodze sobie będę mógł sprawdzić, jak wygląda prognoza pogody jeszcze raz i zaplanować może po drodze trochę ewentualnie trasę. I albo pojadę pociągiem na Hel i tam już zostanę na noc, Albo z Gdańska na Hel pojadę rowerem. Tak czy inaczej, dzisiaj pogoda na rower jest bardzo średnia. Nie wiem, czy będzie mnie słychać, bo taki przyjemny wiaterek jest. Ale jestem na górze Szwedów. Na Helu. I dojechałem tu dzisiaj niestety pociągiem, gdyż pogoda była tak fatalna, że rowerem nie powiem, że się nie dało, bo można powiedzieć, że trzeba było zabrać sakwy, spakować kalosze, kurtkę przeciwdeszczową, pelerynę, wodery. Ale nie o to chodziło i stwierdziłem, że szkoda marnować czas, żeby gdzieś siedzieć w miejscu i po prostu przyjechałem tutaj pociągiem, bo jutro już ma być fajniej i jutro ma się dać jechać. Ale generalnie pogoda będzie mocno niesprzyjająca z tego, co widziałem, więc prawdopodobnie jutro dojadę do Gdyni, 75 km z Helu, czyli ta trasa, której nigdy nie odhaczyłem. I tyle, i wsiądę w pociąg i wrócę do Łodzi. I może wtedy będę myślał jeszcze o jakiejś innej wyprawie. No tu niestety nie pykło. Jeden dzień był fajny, znaczy jeden dzień był jazdy tak naprawdę. No i niestety, pogoda nie pozwoliła. Więc pozostaje mi ponapawać się tym pięknym widokiem na morze. Tam na plażę nawet nie zejdę, bo jest tak zimno, jest z 8 stopni tutaj. Jutro ma być 10 i będę w tych 10 stopniach jechał. No bez sensu, bo to dla mnie to żadna przyjemność jechać jak cały zamarzam i muszę co chwilę robić przerwy. Już lepiej ten czas spożytkować na coś innego. Ot takie przemyślenie. Także wasze zdrowie. No, fokus! A, i pani mnie w sklepie oszukała, że to jest pomorskie niby. Regionalne stąd. No takie prosiłem. Już mi ten Anstadt coś kurde śmierdział, a to jest kurczę piwo pomorskie, niby tutaj lokalne, a robione w Zduńskiej Woli. Jeszcze podróba. Anstadt to w browarach łódzkich, kurczę. Tak jeszcze z cyklu naukowo-geograficznego. Zawsze mnie zastanawiało, jaki był cel robienia tych transzei na Helu. Rozumiem tutaj jeszcze przy morzu. Jakaś taka forma okopu, schronu. Ale gdzieś tam kurczę w lesie. Swoją drogą pierwszy raz mam czas tak, żeby się przejść wzdłuż i sobie pobadać. I naprawdę ciekawe, ciekawe.
I wtedy wyglądają one już trochę inaczej. Są ubarwione bardziej intensywnie, grzbiet jest taki szary do nawet szaro-niebieskawego, boki zaś.
No i wstępnie udało mi się zapakować to wszystko. Tu mam jeszcze rzeczy, które będę miał na sobie. No i tyle. Będziemy lecieć. Hihihi. Ostatni dzień. Dziś, właściwie za chwilę wyjeżdżam z Helu i kieruję się do Gdyni na pociąg. Miałem trochę problemu ze spakowaniem się. Miałem kupić sobie koszulkę w sklepiku Fokarium, a kupiłem polar, który jak widać, no tak średnio się tu mieści. No, ta torebka trochę mnie uratowała, ale i tak nie za bardzo. No i co? 80 km, mam 4 godzinki, także turystycznie sobie dzisiaj pojadę. No i koniec. Łącznie tak naprawdę 2 dni jazdy były. 336 km zrobione. No i spoko, fajnie, cieszę się. Za chwilę przyjeżdża mój pociąg. Flickering, nic nie będzie widać. No i co? Torba wytrzymała. Ja się tak brzydko nadrywa. Kurde, nawet tutaj. O, i tu to bardzo. Właśnie. Tutaj się już strzępi, tu się nadrywa. Tutaj to już w ogóle nie wiem, czy to widać. No nic, zobaczymy. Najważniejsze, że dojechała. I tak się właśnie kończy moja mini wyprawa. Teraz jakoś dyskretnie trzeba się przebrać. Uuu, patrzcie. A nie, Ozorków się pojawił przez chwilę. Myślałem, że taka główna stacja pośrednia. Oj, fajnie było. Polecam. Nawet mimo tego, że ta pogoda była do dupy wczoraj. To było fajnie.